Autentyczne życie. Wygłupiać, bo jest, to jest dobry przykład.
Też jest jakiś sposób.
Klikając w ten odcinek, zauważyłeś, że jesteś na kanale Tak się rozkwita. Czyli jest to kanał, który chce pokazać życie, autentyczne życie osoby, która dąży do tego, jest w takim procesie przeżywania swojego życia w sposób jak najbardziej pełny, jak najbardziej radosny i jak najbardziej spełniony. Osoba ta podejmuje bardzo różne działania, czynności, które właśnie dążą do takiego stanu, bo przecież każdy z nas wie, że tak wiele zależy od nas samych. I w tym filmie poruszę rzeczy, które właśnie zależą od nas. Nie mówię tutaj o sytuacjach depresyjnych, które dotykają nas z powodu na przykład utraty bardzo bliskiej osoby, czy innych rzeczy, które, na które nie mieliśmy do końca wpływu. Mówię tutaj o sytuacjach, które, na które my mamy po prostu wpływ i ten film będzie tego dotyczył. I to, że nagrywam ten odcinek na zewnątrz, wśród moich warzyw, też ma znaczenie dla tego tematu. Zaznaczę tylko, że naukowcem nie jestem, więc od strony naukowej tematem zajmować się nie będę, chociaż niektóre z tych aspektów potwierdzone są naukowo. Można sobie takie rzeczy wyszukać i po prostu je zweryfikować. Natomiast to, co w tym momencie powiem, jest oparte o moje, nie tylko moje, ale będę tutaj mówić o swoim ośmioletnim doświadczeniu w przemianie własnego życia na bardzo wielu aspektach. Wczoraj pojechałam do sklepu. W sklepie zakupiłam kilka produktów spożywczych, na które przyszła mi ochota. Po powrocie do domu, zjedzeniu tych pyszności, spędziłam kilka godzin na łóżku. Zaznaczę tylko, że były to pyszności wybrane z rzeczy, które ogólnie wydają się najmniej szkodliwe i najmniej skażone chemią. I wiecie, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że moje ośmioletnie doświadczenie, tysięczne przykłady mogę przytoczyć tutaj sytuacji, które właśnie kończyły się w taki sposób. Czyli po zjedzeniu przetworzonych rzeczy mój organizm reaguje w sposób, że tak powiem, adekwatny do tego, co otrzymał. Czyli jeżeli zjem posiłek cięższy, nie mam siły na to, żeby z łóżka wstać, zrobić to, co planowałam, a to prowadzi mnie do zniechęcenia, do spadku zadowolenia z siebie samej, do przełożenia w czasie moich obowiązków, moich rzeczy, które muszę, czy powinnam, czy chcę wykonać.
Wspomnę Wam tylko, że od jakiegoś czasu zajęłam się rysunkiem. Mam w tym momencie troszeczkę zamówień i z niektórymi rzeczami po prostu chcę się wyrobić na czas. Robię to, co lubię i wtedy właśnie wczorajszego wieczoru nie miałam kompletnie już ochoty na to, żeby do tego rysowania się zabrać. Jedyną rzeczą, która przychodziła mi do głowy, to po prostu poduszka. Po kilku godzinach ocknięcia się z takiego letargu stwierdziłam, zaraz, zaraz, przecież już miałaś tyle razy doświadczenia z sobą samą. Dlaczego to zrobiłaś? Dla tak chwilowej przyjemności dałaś się po prostu skusić, żeby te rzeczy sobie kupić i potraktować w ten sposób swój organizm. Wiem, w tym momencie niektórzy z Was mogą mi zarzucić, ale przecież coś trzeba jeść. Ale przecież wybrałaś to, co było najmniej przetworzone. Żyjemy na ziemi, nie mamy innego wyboru. Musimy w ten sposób funkcjonować. Otóż powiem Wam, że mamy wybór. Mamy wybór, tylko nie zawsze z tego wyboru chcemy skorzystać. I teraz nie chodzi o to, że ja będę przeżywać tą sytuację, pognębiać się, wpadać w stany depresyjne właśnie z tego powodu, że zjadłam w ten sposób, bo należy wyciągnąć w tym momencie wnioski i postąpić trochę inaczej. Natomiast mój przekaz w tym filmiku jest taki. Jeżeli czujecie się słabiej, teraz mamy taki czas przesilenia jesienno-zimowego. Wiele osób czuje się gorzej psychicznie. I mówię, wykluczam tutaj sytuacje tragiczne, które nam się przytrafiają w życiu. Wiecie, o jakich sytuacjach mówię. Więc jeżeli nie wiecie, dlaczego macie gorszy nastrój, dlaczego nie chce wam się wstać i zrobić coś ze swoim życiem, pomyśleć o jakimś własnym rozwoju, rozwoju swojej firmy, rozwoju swojego kanału i tak dalej, i tak dalej, to pomyślcie o tym, między innymi, co wkładacie do swoich ust. Wspomniałam na samym początku, że przemiana mojego życia trwa od ośmiu lat. I to właśnie z perspektywy tego czasu mówię Wam o tym. Jestem przykładem tego, że posiłek ma wpływ na to, w jaki sposób się czujemy, co myślimy. Nawet miałam myśli takie wczoraj, żeby zostawić już ten kanał na YouTubie, żeby przestać nagrywać. Po co tak się wysilać?
poświęcać czas na montaż filmów i tak dalej. Przecież nie muszę tego robić. Przecież mogę zająć się na przykład tylko rysunkiem, rozwojem social mediów, które nie są tak pochłaniające, na przykład jak montaż filmu. I też dam radę. I spokojnie w inny sposób będę mogła się utrzymać czy spełniać swoje pasje. Ja wiedziałam, że ten moment minie. Wiedziałam, że położę się spać następnego dnia rano. Może jeszcze nie będę czuła się tak rewelacyjnie, bo nie jest to za pstryknięciem palca, ale miejcie to na uwadze, że im bardziej posiłek jest przetworzony, im bardziej schemizowany, tym bardziej możemy czuć się źle. I tutaj powiem Wam, co ja na przykład jem, żeby w takim razie czuć się dobrze. Dla niektórych z Was będzie to szokiem, dla niektórych z Was może nie. Niektórzy z Was się mogą ze mną nie zgodzić i nie chodzi mi tutaj o to, żeby Wam powiedzieć, słuchajcie, taka, taka czy taka dieta jest najlepsza, żeby czuć się wspaniale. Można wyszukać sobie nawet w internecie produktów, które bardzo dobrze wpływają na nasz mózg, na nasze dobre samopoczucie, na podniesienie poziomu dopaminy i wprowadzić te produkty do swojego posiłku. No i właśnie jednym z takich produktów są zielone warzywa liściaste. One zawierają bardzo dużo kwasu foliowego. Jeżeli nie mamy tych warzyw w swojej diecie, to pamiętajcie, kwasu foliowego nie będziemy mieli za dużo i przez to obniżamy sobie poziom dopaminy, która właśnie sprawia, że czujemy się lepiej. To jest tylko jeden z przykładów. Zielona herbata, kurkumina zawarta w kurkumie, ale jest takich wiele, wiele, wiele rzeczy. Nie chodzi mi o to, żeby je tutaj w tym momencie wy-, wymieniać, bo takie rzeczy można sobie wyszukać, jeżeli ktoś jest tematem zainteresowany. Chcę Wam tylko nadmienić, abyście zastanowili się, przyjrzeli się produktom, które wkładacie do swoich ust. Od ośmiu lat spożywam głównie owoce i warzywa, czy dokładam do tego na przykład warzywa strączkowe, czy kaszę gryczaną, ale te Produkty węglowodanowe nie wpływają dobrze na mój organizm. Najwięcej siły mam po nieprzetworzonych, surowych owocach i warzywach. I to jest podstawa mojej diety. To jest podstawa w tym momencie, nie mam teraz zegarka przy sobie, ale jest tak około południa. Ja jeszcze nic nie jadłam, jestem na czczo, celowo to robię. Przeciągam sobie właśnie po takim najedzeniu się, przeciągam sobie czas niejedzenia jak najdłużej tylko mogę. I dzisiaj na pewno nic takich rzeczy już nie będę jadła, bo nawet nie mam na to ochoty, bo chcę czuć się lepiej, bo chcę pozbyć się tego stanu takiego lekkiego przygnębienia, spadku nastroju, właśnie żeby być bardziej człowiekiem uśmiechniętym, radosnym, produktywnym, zajmującym się swoimi pasjami życiowymi. Poza tymi przetworzonymi rzeczami, o których wspomniałam, kupiłam sobie oczywiście też awokado. Będę robiła rolsy warzywne z awokado. Możecie, tutaj Wam wyświetla się karta, zerknąć do tego filmu, gdzie taką warzywną kanapę bez chleba sobie zafunduję dzisiaj. I naprawdę Wam polecam jako taka, taka odskocznia od tych cięższych produktów. I oczywiście zachęcam Was do obserwacji samego siebie, do tego, abyście rzeczywiście postarali się tak obiektywnie zauważyć wpływ stanu swoich jelit z głową, ze własnymi myślami, z własnym nastrojem, po to, abyśmy mogli rozkwitać. Właśnie tak rozkwitać, żeby cieszyć się własnym życiem. Każdy wie, jakie produkty spożywa, które są najcięższe w waszej diecie. Oczywiście w pierwszej kolejności, gdybym jadła wszystko tradycyjnie, a tak kiedyś jadłam, odstawiłabym wszelkie chipsy, czekolady, yy, hamburgery, zapiekanki, hot dogi, tego typu rzeczy, fast foody i przygotowywałabym posiłki we własnej kuchni w jak największym stopniu. I oczywiście z własnego ogrodu, ale tutaj wiadomo, nie wszyscy taki ogród mamy, nie każdy ma też ochotę na uprawę tego ogrodu. Jeżeli kupujemy coś w sklepie, to patrzmy, żeby to były produkty jak najmniej przetworzone, jak najmniej składników, jeżeli mają opakowanie. Zainteresujcie się składem.
Zainteresujcie się dodatkami, które są dodawane do żywności. Zadbajcie o siebie. Zadbajcie o siebie. No i teraz wspomniałam Was, że celowo wyszłam na zewnątrz. No właśnie, to to chyba już wiemy wszyscy. Jak światło naturalne, światło słoneczne, mimo tego, że teraz mamy przełom jesień-zima i tego światła bezpośrednio nie widać, to ono jest. Więc słuchajcie, takie wyjście na zewnątrz, właśnie na to naturalne światło, bardzo pomaga w tym, aby ten nastrój sobie podnieść. Kolejna rzecz, bardzo pomaga ruch, ćwiczenia, zwykłe ćwiczenia, takie jakie mieliśmy kiedyś w szkole podstawowej. Truchcik, pajacyki. Ja mogę się tutaj trochę powygłupiać, bo jestem we własnym terenie. Nikt mnie tutaj za bardzo nie widzi. Bez problemu mogę robić to, co chcę, ale jeżeli ktoś widzi, to też się tym nie przejmujmy, bo przecież to jest dobry przykład dbania o siebie, dbania o jakość swojego życia. Więc ja dzisiaj staram się jeść rzeczy jak najmniej przetworzone, jak najlżejsze, poruszać się, być na świeżym powietrzu i zabrać się za moją pasję. Zaczynam dzisiaj kolejny portret. Rozmawiając właśnie o rozwoju, o rozkwicie, o pasjach, realizacji swoich zainteresowań, chcę Wam jeszcze pokazać, właśnie weszłam do mieszkania, portret osoby, która została na moim kanale wylosowana. Ten portret, który został dla niej narysowany. Jestem właśnie przed wysyłką. Dzisiaj go spakuję, zabezpieczę, a jutro do paczkomatu. Rzeczywiście jest bardzo duża radość w dawaniu i ten portret jest dla mnie bardzo dużą radością. Bardzo się cieszę, że mogłam go gratisowo dla jednej osoby z Was narysować. I tej osobie, która jest tutaj na tym portrecie, życzę pięknych, wspaniałych kolejnych dni w jej życiu, żeby te rysy na twarzy były zawsze pogodne. I jeszcze tak przy okazji Wam nadmienię, kiedyś ktoś do mnie powiedział, że jak jest mu źle, trudno, to wtedy wybiera się do na przykład domu opieki czy do szpitala i tam rzeczywiście można zobaczyć wiele osób, które mają powody do tego, żeby się smucić.
To też jest jakiś sposób na to, żeby sobie właśnie z tymi sytuacjami trudnymi w naszym życiu poradzić. No i żeby nie było, nie chodziło mi o to, aby wam powiedzieć, że wy jecie nieprawidłowo. Chodziło mi o to, żebyście po prostu zwrócili sami uwagę, co macie na swoich talerzach i jeżeli znajdują się tam rzeczy ciężkie, bardzo przetworzone, schemizowane, spróbujcie krok po kroku je troszeczkę odstawiać. Zobaczycie, że z czasem wasze samopoczucie będzie się zmieniało.